Hybrydowe wykańczanie etykiet staje się kluczowym etapem produkcji. Z Grzegorzem Zielińskim z L F P Industrial Solutions rozmawiam o tym, co nowego w tym obszarze prezentuje na targach Labelexpo Europe włoska firma Cartes. Grzegorzu, jakie innowacje w zakresie hybrydowego wykańczania prezentuje w Barcelonie firma Cartes?
Firma Cartes generalnie e, ma w swoim dorobku bardzo wiele technik wykańczania, uszlachetniania, należałoby powiedzieć, etykiet. Natomiast tutaj widzimy, stoimy właśnie na tle maszyny G T trzysta sześćdziesiąt, wyposażonej w wiele modułów. Tu jest kilkanaście metrów tej maszyny i możemy śmiało powiedzieć, że jest to maszyna kombinowana, trochę właśnie hybrydowa, tak? Gdzie mamy zespoły sita, druku, sito, druku sitem, gdzie mamy moduł wykrawania semirotacyjnego, gdzie mamy moduł uszlachetniania. Mamy również cyfrowy, właśnie w pełni cyfrowy system lakierowania wybiórczego oraz tak zwanego metal domingu, czyli foliowania, wysokorozdzielczego cyfrowego foliowania. Czyli mamy kombinację typowo tradycyjnych, konwencjonalnych procesów uszlachetnienia z cyfrowym elementem, który bardzo podnosi wartość etykiety.
Mhm. No właśnie, w jaki sposób Cartes odpowiada na rosnące oczekiwania dotyczące personalizacji i krótkich serii produkcyjnych?
Generalnie Cartes jest odpowiedzialny za stworzenie, w moim przekonaniu, w moim odczuciu, ale nie tylko oczywiście moim, najlepszego na świecie systemu laserowego wycinania, właśnie dedykowanemu ultrakrótkim seriom, pochodzącym głównie z druku cyfrowego, gdzie jak wiemy, laser może wycinać każdą etykietę inną, to mo-, może być każdy kształt, kolejny kształt inny, natomiast oczywiście dzięki czytniku kodów kreskowych, dzięki, dzięki e, różnego rodzaju rozpoznawaniu krótkich serii, ta produkcja może być bardzo zmienna i, i w ramach jednego zlecenia może być bardzo, bardzo wiele e, różnych rodzajów e, etykiet, właśnie w krótkich seriach dedykowanych pod druk cyfrowy.
Mhm. Jak duże znaczenie w historii firmy Cartes, w strategii firmy Cartes ma automatyzacja procesów oraz łączenie różnych technik w jednej maszynie?
Powiedziałem, że kluczowe znaczenie, tak jak właśnie wspomniałem przed chwilą, w przypadku tej maszyny G T trzysta sześćdziesiąt, tutaj mamy połączenie wielu procesów. Cartes jest innowatorem. Cartes na poprzedniej edycji Labelexpo dostał nagrodę innowacyjności za system J D S, czyli Jet D-Screen, cyfrowy system uszlachetniania do tej pory lakierem lub folią. Natomiast podczas tegorocznej edycji targów Labelexpo premierę swoją ma system Jet D-Screen dwa, który właśnie zawiera dwa razy więcej głowic, ma dwa moduły, gdzie możemy w jednym przejściu lakierować cyfrowo etykietę oraz nakładać folię w technologii metal domingu, co jest no, unikalne na skalę, na skalę światową. Znowu, znowu Cartes jest najbardziej innowacyjny.
Stoisz na tle maszyny, która ma co najmniej dwadzieścia metrów długości. Ilu operatorów wymaga do obsługi?
Realnie jest to jeden operator, jest bardzo przyjazne menu, bardzo przyjazny interfejs użytkownika, jest to jeden operator tak naprawdę.
Co też odpowiada na kolejną bolączkę drukarni.
Brak, tak jest, zasoby ludzkie są dzisiaj bardzo słabym ogniwem całości łańcucha, łańcucha wartości w organizacji, więc jest to absolutnie dobra odpowiedź na, na właśnie tego typu problemy, które dzisiaj...
Brak specjalistów. Tak. Wyzwania.
Tak,
Zatem hybrydowe wykańczanie może być jednocześnie szybkie, elastyczne, przyjazne środowisku i przyjazne biznesowi.
dokładnie tak jest, Aniu.
Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.